Więc to jest game changer w tworzeniu obrazów. I love it. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Marta robi geodę, na którym pragnę dzielić się z Tobą odkrywaniem świata żywicy epoksydowej i jej możliwościach. Dzisiaj skupimy się na mojej ulubionej, ukochanej formie tworzenia z żywicy, czyli są to obrazy geodę. Za moimi plecami widzisz efekt tego procesu, przez który razem zaraz przejdziemy. Jeżeli czujesz, że chciałabyś po prostu przejść przez ten proces razem ze mną, stacjonarnie w Katowicach, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do udziału w warsztatach, które organizuję dla kobiet. Pijemy sobie tam pyszną, aromatyczną herbatkę podczas wprowadzenia z żywicy epoksydowej. Tam mówię o niej zdecydowanie więcej, bardziej szczegółowo i tak, abyś mogła po prostu po tych zajęciach spróbować jej we własnym zakresie. A później przechodzimy do pracy nad dziełem. Tworzymy po prostu tak, jak nas wena niesie. Nie przedłużając, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Żywica też nauczyła mnie tego, że tworzenie jest zawsze dla siebie, to jest ten, ta ekskluzywność w doświadczeniu, a nie luksus posiadania tego dzieła. Zapraszam Cię w takim razie do procesu tworzenia obrazu geodę. Ok, zaczynamy sobie dzień pierwszy od przygotowania płyty M D F. Ja używam zawsze dwóch warstw farby akrylowej. Zawsze zamazuję, e, dokładnie boki, dokładnie całą formę. Jeżeli robię obraz w ciemniejszych kolorach, jest to zawsze czarna farba, jeżeli w jaśniejszych biała. Następnego dnia po wyschnięciu przygotowuję sobie stanowisko pracy. Będziemy używać tym razem opalarki, bo jest to większy projekt. Używam żywicy Techniplast, używam kruszywa, które widzisz tutaj, e, jeszcze w wersji suchej. Do tego dodaję brokatu, z tego tworzy się taka fajna mieszanka, ja to nazywam mieszanką geodę, które możesz kupić gotowe, ale po co, jak możesz kupić i brokat, i kruszywo i wtedy dodawać tego brokatu więcej, mniej. Każdy projekt zaczynam od zaprojektowania tego, gdzie chciałabym, aby znajdowało się kruszywo, w jakiej formie. Jeżeli mi nie wyjdzie, zaczynam od początku, bo to jest podstawa. Po prostu tutaj to wszystko, jeżeli tutaj nie dopilnujesz tego, to wszystko wyjdzie pod koniec pracy razem właśnie z poziomowaniem. Poziomowanie pracy to jest najważniejszy etap, ponieważ później całą pracę piękną może po prostu spłynąć Ci na bok, no i to już jest trudne później do odratowania, żeby to wypoziomować z żywicą już na pracy. Mieszamy sobie żywicę. Tutaj zawsze jej daję troszeczkę więcej czasu, poświęcam na to, żeby dobrze ją wymieszać, no bo to też jest kwestia efektu końcowego. Dobrze wymieszana żywica to podstawa każdej pracy. No i tutaj widzisz już pomieszanie tego perłowego pigmentu z pastą.
pełną. Powiem Ci, że efekt właściwie żaden tego pigmentu perłowego nie widać. Tutaj właśnie kruszywo dodaję do wymieszanej żywicy z wcześniej wymieszanym pigmentem, ponieważ chcę nadać jej kolor biały. W środku już są te drobinki brokatu, więc to jest game changer w tworzeniu obrazów. Niejednokrotnie robiłam metodą, że kładłam kruszywo suche, później sypałam brokat, później używałam opalarki, to wszystko mi się rozwalało na tej pracy, więc ta metoda wykładania kruszywa jest po prostu najbardziej estetyczna w całym procesie tworzenia obrazu. Układam sobie z niej wzór, jeszcze delikatnie. Tutaj na tym etapie poświęcam też dużo uwagi, żeby po prostu to kruszywo wyglądało estetycznie, ale też naturalnie, czyli nie tak jak od linijki, no bo chodzi o ten efekt właśnie takiego naturalnego kryształu, naturalnego, naturalnej geody. Już mam przygotowane kruszywo, takie, które mnie zadowala. Zaczynam część główną, czyli wylewanie żywicy. Tutaj akurat postawiłam na dwa kolory. Chciałam, żeby ta praca była w odcieniach takiej bieli, beżu, bo wiedziałam, że później jak dodam brokatu i dodam linie złote, no to to już wtedy nabierze tej formy takiej obfitej, więc podkład zrobiłam taki delikatny. Wymieszałam właściwie dwa kolory do dodatkowej żywicy, która mi właściwie została i stwierdziłam, czemu nie. Dodałam trochę perłowego pigmentu, też w jasnym odcieniu i gdzieniegdzie dodałam go po prostu jako taki delikatny akcent. Ale skupiłam się tutaj w tej pracy na dwóch kolorach, jak widzisz. Wylewanie żywicy też warto po prostu robić to zdecydowanie, ale też nie za szybko, bo ważne, żeby mieć też kontrolę nad tym wzorem i żeby to nam się całe wszystko nie zlało, nie zalało, żeby mieć te też odcięcia tej żywicy. I tutaj taki mały tip, jeśli chodzi o wylewanie z kubeczka plastikowego. Ja sobie robię zawsze właśnie taki dzióbek na końcu, żeby mieć większą kontrolę po prostu nad wylewaną żywicą w takich mniejszych obszarach, bo nie chciałam po prostu tego wszystkiego tutaj e, zalać, żeby mi się zlało, a też dodać troszeczkę tego perłowego akcentu, no bo też lubię, jak jest bling bling, prawda? Nie tylko w brokacie. Pomagam żywicy się trochę połączyć, żeby nie pozostawiać takich luk, więc patyczek jest też bardzo potrzebnym narzędziem przy formowaniu wzoru. No i na koniec opalarka, pozbywamy się bąbelków powietrza. Też ważne, żeby trzymać ją tak mniej więcej dziesięć do piętnastu centymetrów nad pracą, żeby po prostu tej żywicy nie przegrzać, bo jak ci się zacznie dymić żywica, no to nie jest to przyjemne doświadczenie. Ostatni etap, wyjmowanie kurzu, pyłków, żeby to po prostu nie zastygło w tej żywicy i żeby ta tafla była faktycznie taka czyściutka Gładka, bez żadnych dodatków, których nie chcemy. No i a propos dodatków, jesteśmy w dniu trzecim. Pięknie nam się tutaj ta żywica. Chwila dla mojej wagi. Słuchajcie, to był ostatni raz właśnie przy tych liniach brokatowych, gdy jej używam. Przyszła do mnie nowa waga, więc jestem trochę sentymentalna. Było mi bardzo miło Cię używać. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną. Mieszamy sobie żywicę. Tym razem używam, słuchaj, Craft Resin, bo ta Techni Art była dla mnie trochę za rzadka poprzedniego dnia, więc stwierdziłam, że użyję takiej sprawdzonej, gęstej do tych linii brokatowych. Pomieszałam sobie dwa brokaty, jeden trochę większy, drugi trochę drobniejszy. Wymieszałam je w kubeczku tak, żeby ta mieszanina naprawdę była gęsta. Tutaj widzisz, o jak bardzo. I teraz ta metoda wylewania brokatu jest dla mnie chyba najlepsza i najprostsza. Próbowałam strzykawek, próbowałam rękawów kuchennych, reczków plastikowych. No generalnie przeszłam przez różne etapy. Tutaj sobie odkładam folię, ten brokat w trakcie, gdy ona sobie troszeczkę gęstnieje w tej folijce. Zabieram się za złote linie dookoła kruszywa. Złote linie tworzę z metalicznego likwidu i do niego jeszcze dodaję troszeczkę złotego pigmentu, żeby, no, żeby to złoto naprawdę tutaj, żeby to wszystko ociekało złotem. Tworzę sobie zawsze dookoła, maluję i zarówno linię dookoła tego kruszywa, jak i kamyczki na bokach. Z tego woreczka teraz odcinam końcówkę i żeby mi się to fajnie tutaj ten brokat wylewał. Ja do tej pory robiłam wielkoformatowe obrazy, więc tutaj uważam, że ta linia brokatu mogłaby być troszeczkę delikatniejsza, natomiast efekt końcowy i tak mnie bardzo zadowala, więc to taki tip na przyszłość, żeby po prostu też jak odcinasz tą końcówkę, to zacząć od najmniejszej możliwej do ucięcia i później najwyżej sobie ją poszerzać, żeby też sprawdzić, jakie te linie wychodzą na grubość. Do tego oczywiście używam metalicznego markera, tworzę linię tak jak mnie wena niesie. E, tutaj akurat delikatne te linie wyszły w porównaniu do brokatu, więc to się ze sobą fajnie też bardzo łączy. Markery różne testuję, nie jestem w stanie Ci polecić, jaki jest najlepszy, także może kiedyś po prostu zrobię taki duży test rzeczy, których używam do pracy, które mi się sprawdziły, które totalnie nie, bo też jest ich sporo. No i zostawiamy sobie, słuchaj, to do wyschnięcia. Tak wygląda efekt końcowy. Może daj znać w komentarzu, jak Ci się podoba taka obfitość na obrazie, bo tutaj zdecydowanie jest obfitość. Ja uwielbiam złoto, uwielbiam dodatki złote, uwielbiam pigment złoty. Ja mogła generalnie wszystko w złocie robić. Kochane moje, z ogromną przyjemnością pragnę Ci zaprezentować nasz obraz, który wspólnie, można powiedzieć, utworzyłyśmy, więc to jest nasze wspólne dzieło. Daj znać w komentarzu, czy jest zbyt obfite jak dla Ciebie, czy jeszcze byś tam czegoś dołożyła, a może wręcz przeciwnie, podoba Ci się taka wersja, jaką uzyskałyśmy.
Usiądę z tym naszym dziełem sztuki. I love it. Ci mówię, że jak mnie teraz oglądasz i jutro sobie stwierdzisz, czy tam kolejnego dnia, dobra, jutro robię obraz, to też daj sobie dużo zrozumienia w tym procesie, dużo takiej cierpliwości i podejścia do tego na zasadzie, o co ciekawego jestem w stanie dzisiaj stworzyć, a nie zakładać, że to, co zobaczysz na Pinterestie, to odwzorujesz to na swoim obrazie, ale tak naprawdę ta wena i, i twórczość i ta lekkość w tym tworzeniu jest czymś więcej niż zaplanowanym wykonaniem danego dzieła. Podsumowanie. Zaczynając od dnia pierwszego, czyli płyta M D F, polecam Ci ją dokładnie zeszlifować po bokach, nawet gąbeczką zwykłą do szlifowania, żeby po prostu później, nawet nie rób tego w rękawiczkach, tylko w dłoni, żeby dotknąć tego, czy gdzieś tam jakieś nie są jeszcze niedoskonałości po bokach. Przeszlifować jeszcze całą płytę, żeby też przejechać sobie ręką i poczuć, że ta powierzchnia jest naprawdę gładka, bo dobre przygotowanie powierzchni to później jest duże ułatwienie po prostu w pracy już z wylewaniem tej żywicy. Jeżeli chodzi o malowanie płyty M D F, ja zawsze robię dwie warstwy. Jeżeli używam jasnych kolorów w pracy, jest to kolor biały. Jeżeli używam ciemniejszych, jest to kolor czarny. Pierwszą warstwę robię, później robię drugą warstwę. Staram się to zrobić jednego dnia, nie zostawiać tego na później. Dopiero następnego dnia przechodzę do tworzenia mm, obrazu. Jeżeli chodzi o mieszanie od razu pigmentu perłowego z pigmentem pełnym, dla mnie efekt jest żaden. Może pod światło delikatnie widać te, te drobinki, ale żywica może Ci dać o wiele więcej możliwości przy mieszaniu pigmentów perłowych z pełnymi, jeżeli wymieszasz osobno pigment perłowy, osobno pastę pigmentową, zrobisz te dwa kolory i na zasadzie multicolor metody, czyli wlewamy sobie do kubeczka jeden kolor, za nim drugi, jeden, drugi. Postaram się to przygotować w kolejnym odcinku, żebyś wiedziała, o czym mówię w praktyce. No i kruszywo, czyli ten element, który jest motywem przewodnim w każdym obrazie. Polecam Ci od razu mieszać z żywicą. Jeżeli wysypywałam je suche na pracę, później ten brokat, później ta opalarka, więc po prostu powiem Ci, że nie jedną łzę uroniłam nad tymi pracami, więc po prostu chcę Ci tego w jakiś sposób zaoszczędzić i pomóc Ci przejść przez ten proces, który czasem po prostu w praktyce okazuje się bardziej wymagający niż wygląda w internecie czy w kursach online. Tak naprawdę tyle ode mnie. Przeszliśmy przez proces tworzenia obrazu. Właściwie streściłam cztery dni pracy w kilkanaście minut, więc też jeżeli oglądasz ten filmik, myślisz sobie banał, wow, proste, idę robić, to też pamiętaj o tym, że metoda prób i błędów w świecie sztuki i kreatywności to jest chyba jedyna słuszna, nie powiem, że najlepsza, ale jedyna słuszna. I tym właśnie się z Tobą tutaj pragnę dzielić. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie inspirujący do spróbowania we własnym zakresie, czy spróbowania ze mną.
Tutaj stacjonarnie w Katowicach. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zaobserwujesz mój kanał, jeżeli odwiedzisz mnie też na pozostałych mediach, na Instagramie, na TikToku. Jeżeli będziesz miała jakieś pytania, zapraszam Cię do kontaktu wiadomości prywatnej na Instagramie. Jeżeli chcesz się podzielić ze mną swoją pracą, swoim sukcesem, to też bardzo chętnie będę celebrować z Tobą te udane projekty. Żegnam się z Wami, było mi bardzo miło, tak jak za pierwszym razem. Dzisiaj trochę bardziej wymagający projekt obrazu, więc to też wymagało ode mnie trochę większego skupienia. Mam nadzieję, że podobała Ci się ta forma i widzimy się następnym razem. Twórczych pozdrowieniach. Cześć!